Majestatycznie to wygląda, jak te honkery sobie tak mkną po tych drogach. Można powiedzieć, że nie ma osoby, która by nie była zainteresowana.
Cztery koła kręcą się wesoło po asfalcie.
Również to jest duży plus przy różnych innych spotkaniach.
Silnik nuci cicho,
Bardzo mile jesteśmy przyjmowani zawsze, nie ma jakichś niepotrzebnych złych emocji, w zasadzie są same pozytywne.
już nas Samochodzie, mój wierny druhu, przez drogi wijące się, wiozę w tobie radość i uśmiech, co w sercu budzi się.
Kolejnym zaskoczeniem dla ludzi jest to, jak otwieramy te samochody i co w nich jest w środku, że można w nich spać, jeść, można przeżyć.
Przednia szyba pokazuje świat, zmieniające się obrazy. Za oknem pola, łąki i sad, zapach ziemi świeży i łaskawy. Samochodzie, mój wierny druhu, przez drogi wijące się, wiozę w tobie radość i uśmiech, co w sercu budzi się. W podróży tej nie liczy się nic, tylko droga przed nami. Każda chwila szybko umyka z nowymi przygodami. Samochodzie, mój wierny druhu, przez drogi wijące się, wiozę w tobie radość i uśmiech, co w sercu budzi się. Dalej, dalej, niech koła się toczą przez krajobrazy nieznane. W samochodzie z otwartym oknem poczujemy życie kochane.
Witam serdecznie na staropolskim rajdzie. Szlakiem tym razem Legend Świętokrzyskich. Dobry, jesteśmy na żywo.
Witamy.
Tutaj znane osoby już z kolejnych naszych wyjazdów. Natomiast pierwszy raz jedzie tutaj kolega Honkerem. Zakupił całkiem niedawno i podczas przejazdu zerwała się linka. Witamy. Jesteśmy na żywo. Weźcie, opowiedzcie krótką historię tej linki.
Tak zwany ostatni leżak magazynowy.
No i akurat Tom miał.
Ostatnia sztuka u pana leżała i pan z chęcią chciał się jej pozbyć.
Czyli co, linka zakupiona od Poloneza,
Tak, akurat od Poloneza.
która leżała przez wiele lat i czekała <laughs> na swojego klienta. Podczas jednego z wjazdów w terenie po prostu linka się zerwała i okazuje się, że domeną tamtych lat jest to, że były pewne normy, które trzeba było spełniać i ktoś mówi, że Honker jest ulepem różnych części i bardzo dobrze, dlatego że na wypadek wojny możemy od cywilnego samochodu w tamtym czasie, oczywiście według tego zamysłu, który wtedy był, wyciągnąć jakąkolwiek część, która może pasować idealnie do drugiego samochodu typu wojskowego i jechać dalej. I też wielką zaletą Honkerów jest to, że pomimo wad i awarii, które mogą wystąpić w każdym samochodzie, ten samochód jest nadal w stanie jechać, ponieważ bez tej linki zjechał z góry i nic się nie działo. Dobrze mówię, panie Grzegorzu?
Tak jest.
Tutaj Grzegorz objechał świat Honkerem.
No, nie cały.
No nie cały, ale to jeszcze wszystko przed tobą. I powiedz, jak te samochody się właśnie sprawdzają w takich wyjazdach zagranicznych.
Przede wszystkim robią wrażenie, w sensie na tubylcach, czy tambylcach. A jeżeli chodzi o taką kwestię awaryjności, no to tu się nie ma co popsuć po prostu. Nie? No nawet jeżeli to są takie duperelki, które można naprawić wszędzie. I w zasadzie podstawowy zestaw kluczy i koniec.
O to chodzi. Czyli co, robimy linkę i jedziemy dalej. Ale Jacek, co sądzisz o tych Honkerach? O ty ile lat już jeździsz Honkerem?
To jest mój drugi Honker i w sumie to 20 lat jeżdżę Honkerem. No jeszcze nie było takiej sytuacji, żeby mnie zawiódł i musiałbym iść na piechotę albo rowerem wracać. Także jestem zadowolony. No wiadomo, potrzebuję, bo to jest samochód z duszą. On potrzebuje pielęgnacji, serca i służy.
A tu mamy takiego świeżaka honkerowego. Jak tam? Nie skaziłeś się, że to honker ci się popsuł?
Nie, gdzie tam?
Co?
Gdzie tam, gdzie tam?
To jest dopiero napęd.
Ale o czym ty mówisz? Tam jest dziura i tam jest nakrętka z tamtej strony wzięta i najpierw trzeba to odkręcić. Tam ktoś... Nie, chyba że tam się wybije.
A to Wiktor to też jeździ samochodami. Ile już jeździsz tym terenowo?
No, teraz to już będzie aż 6, no coś koło 6 lat.
Także takie duże u Ciebie jest doświadczenie. W każdej sytuacji sobie umiesz poradzić.
Było sporo sytuacji. Każdy człowiek się uczy na własnych tych doświadczeniach, tak? Pasuje?
Także to jest fajne, że mamy taką ekipę, z którą się trzymamy, którą sobie już robimy czwartą edycję rajdu.
Teraz tak, podkład. A nie, wiesz co, gdzie podkład? Zobacz.
I dzisiaj ideą jest to, żeby zdobyć 28 szczytów na koronę Gór Świętokrzyskich. Mamy za sobą już ósmy szczyt, natomiast... Dzień dobry, witamy, witamy. Mam pilota. <laughs> Natomiast jeszcze kilkanaście pozostało. Dzisiaj będziemy stacjonować, nocleg mieli kolejny na Hańczy, tak sobie planujemy. Macie chęć dołączyć, to przyjeżdżajcie, zapalimy wspólnie grilla. Zobaczycie samochody, porozmawiamy, jak Was ten temat interesuje. Wieczorową porą na Hańczy. Tutaj mamy Grzegorza samochód, który naprawdę zawsze się rzuca w oczy i ludzie bardzo go chętnie oglądają. Mamy zabudowę w środku. W tych samochodach jeździmy, w tych samochodach mieszkamy i naprawdę bardzo wygodnie się śpi, mnie lepiej niż w domu. Tu mamy Jacka samochód, który Jacek sobie, każdy z nas sobie dopasowuje do swoich potrzeb, możliwości. Te samochody możemy przebudowywać, zabudowywać albo po prostu wyposażać właśnie w różnego rodzaju sprzęty. Tam mamy lodóweczkę na przykład kompresorową, którą też właśnie chcę sobie kupić, oraz mnóstwo różnych takich patentów na to, jak sobie ten sprzęt uporządkować, żeby nie latał w samochodzie, a z drugiej strony, żeby mało miejsca zajmował, mało, mało ważył i był pod ręką.
I był pod ręką.
I to jest właśnie też fajne, że używamy tych samochodów nie do tego, żeby wisieć gdzieś w terenie, tylko chodzi o to, żeby dojechać. Ale jak już jeździmy, to na bogato, łącznie na przykład dzisiaj i wczoraj z przeprawami wodnymi, tak?
Tak jest.
A tutaj mój flagowy samochód, jak biało-czerwony, w takim oto ubarwieniu. Coś innego. O, chłopaki mają z reguły zielone, wojskowe, maskujące. Ja natomiast taką sobie ideę zrobiłem i mój samochód, jak już znacie, no dzisiaj troszeczkę bałaganu, ale to normalna sprawa. Staram się utrzymywać ten porządek.
Dobra. Pozdrawiam serdecznie z Gór Świętokrzyskich. Zapraszam na dzisiaj wieczorem na Hańcze. Jak ktoś ma chęć, to niech wpadnie, przyjedzie. A my jeszcze działamy do niedzieli. Rajd trwa 4 dni. Pozdrawiamy.
Spoglądam w dal, tam gdzie się styka niebo z tą ziemią, przestrzeń bezkresna znika. Czy powiesz mi, jak to się stało, że tu jesteśmy, wszystko powstało? Zapytam gwiazd, choć nie odpowiedzą. Zapytam ziemi tajemnicą wiedzą. Zapytam ciszy, co w sobie kryje. Odpowiedź szukam, istnienie. Popatrz na kwiaty, jak barwnie kwitną. Na strumień mały, jak cicho płyną. Kto nadał kształt tym wszystkim rzeczom, ukrytym prawdom, ludzkim udrękom? Zapytam gwiazd, choć nie odpowiedzą. Zapytam ziemi tajemnicą wiedzą. Zapytam ciszy, co w sobie kryje. Odpowiedź szukam, istnienie.
Witam w czwartym dniu Staropolskiego Rajdu na orientację terenową szlakiem Legend Świętokrzyskich, podczas którego realizujemy 28 szczytów Korony Gór Świętokrzyskich i dziś ostatni dzień. Planujemy dwa szczyty i do tego to jest pierwsza część tego rajdu. Druga część, dokończymy ją w sezonie zimowym i pozostała część szczytów zostanie zdobyta. Dzisiaj pogoda nas troszeczkę może nie rozpieszcza, bo wczoraj były burze, dzisiaj jest duży wiatr, chmury, ale codziennie coś innego się dzieje. Jesteśmy na Wiórach. Bardzo przyjemna miejscówka. Także zapraszam już dzisiaj na edycję zimową Staropolskiego Rajdu na orientację terenową. Mamy za chwilę, ruszamy dalej, zrobimy sobie dwa szczyty i powoli kończymy. Było fajnie, był teren, były spacery po górach, było wszystko to, co powinno być. Łącznie z bytowaniami, jak widać.
Awarie dwie, jak nie trzy, które zostały szybko usunięte i pojechaliśmy dalej. Pozdrawiam z Gór Świętokrzyskich.
W ludzkich spojrzeniach coś jest ukryte, jakieś pragnienia dawno odkryte. Czy jest tam sens, głębsze znaczenie? Czy tylko bieg zdarzeń, zwykłe istnienie? Zapytam gwiazd, choć nie odpowiedzą. Zapytam ziemi tajemnicą wiedzą. Zapytam ciszy, co w sobie kryje. Odpowiedź szukam, istnienie.